Witamy na pierwszym treningu online Studia Pilates RE w Bielsku Białej i Żywcu. Przedstawiamy 10-minutowy trening Pilates z widokiem na Dubaj. Ty też ćwicz gdziekolwiek jesteś. Do treningu potrzebna będzie Ci tylko mata. Zaczynamy. Ustawcie się bokiem. Niech Wasz bark będzie nad łokciem oraz opuśćcie biodro na matę. Zgięte kolana 90 stopni i będziemy unosić miednicę oraz kolano do góry. Wasza miednica ma być stabilna. Zauważcie, aby kojec biodrowy był pod kojcem biodrowym. Kiedy jesteście gotowi, dodajcie wyprost nogi. Zauważcie, co dzieje się z Waszą klatką oraz biodrami. Niech klatka nie zamyka się i nie opada, a barki nie napinają i nie podnoszą do uszu. Cały czas miejcie silne uczucie ściągania ich w dół. Zerkajcie co chwilę na biodra, czy aby na pewno górne biodro nie opada Wam do tyłu. Niech kojec biodrowy będzie utrzymany nad kojcem biodrowym. Utrzymajcie nogę wyprostowaną w górze i zacznijcie kręcić małe kółeczka. Zauważcie, żeby Wasze ciało nie ruszało się na prawo i na lewo, tylko było stabilne. Wydłużcie teraz rękę do boku oraz jednym ruchem połączcie łokieć z kolanem, zginając je. Zauważcie, że moja miednica jest cały czas stabilna i nie opada znacząco góra i dół. Jest to delikatne obniżenie miednicy do dołu oraz wypchnięcie górnego boku w dół, wydłużenie maksymalne ręki i nogi. Oddychajcie. I wydłuż maksymalnie, sięgając daleko. Luz. Pięknie. Następnie przejdź do klęku podpartego. Oprzyj się na jednej ręce w zgięciu łokcia oraz zaczynamy hydrant, czyli odwodzenie nogi do boku. Zauważ, że moje biodra znowu są bardzo stabilne, a miednica przy każdym ruchu nie odkręca się i nie otwiera. Jest ona w jednej pozycji, kolano prawie dotyka kolano i podnoszę z pośladka, odwodzę nogę do góry. Moje barki są oddalone od uszu, a łopatki złączone. Głowa nie wisi, jest wydłużona w przód. Następnie to samo ćwiczenie, ale z wydłużeniem nogi, czyli zostawcie uniesioną nogę w górze i wyprostujcie nogę daleko w tył. Wydłuż. Nie tylko wyprostuj, ale sięgnij nią jak najdalej. Pięknie.
Bądź stabilna, niech ruch nie wychodzi z odcinka lędźwiowego. Następnie przekręć się całkowicie na bok ręki zgiętej, wydłuż rękę oraz nogę i sięgamy daleko ręką i nogą i zbieramy łokieć z kolanem. Znowu pamiętaj o wydłużeniu i sięganiu jak najdalej ręką i nogą. Przytrzymaj wydłużenie w ręce i w nodze i malutkie pulsy góra, dół, góra, dół. Delikatnie pulsuj, wydłużając. I luzik. Rozciągnij pozycję dziecka. Kładziemy się na drugi boczek. Znowu Twój łokieć jest pod barkiem, kolana zgięte 90 stopni, kolana są delikatnie przed biodrami, pięty są za pośladkami. Tylko unosimy kolano górnej nogi do góry, Wasza głowa nie wisi, dolna talia się nie zapada, barki oddalone od uszu, łopatki zebrane, łokieć ciągnie do sufitu i podnosicie nogę jak najwyżej. Pamiętajcie też o stopie.
We got kick.
I unieś. Tak jest. Zauważ swoje kojce biodrowe, czy aby na pewno ten górny kojec biodrowy nie opada do tyłu, tylko utrzymuje się nad dolnym kojcem biodrowym. Następnie unieś się do góry i wyprostuj nogę, sięgając nią jak najdalej. Nie tylko tępe wyprostowanie, ale wydłużenie, dociągnięcie, sięgnij dużym paluchem u stopy jak najdalej. Zauważ swoje barki, klatkę piersiową, czy przypadkiem się nie zapadła. Wydłuż szyję, wydłuż dolną talię i sięgaj nogą jak najdalej. Pięknie. Ostatnie powtórzenia. To już prawie koniec. Wydłuż nogę, utrzymaj ją wysoko i malutkie kółeczka, malutkie, ale jak najwyżej. I znowu miej uczucie bardzo długiej nogi. I luz. Strzep delikatnie nogi, tak jest. I ustaw się na drugą stronę. Jedna ręka jest zgięta, druga wyprostowana. Pamiętaj, aby barki nie przybliżały się do uszu. I sam hydrant. Odwodzenie nogi. Pamiętaj o mocnym brzuchu, nie zapadaniu się w lędźwiach. Niech ruch nie wychodzi z odcinka lędźwiowego, a z Twoich mocnych zebranych żeber oraz z pośladka. Cały czas szukaj takiego napięcia w ciele, które pozwoli Ci Jak najbardziej odczuć napięcie mięśni całego ciała, nie tylko pośladków, które tutaj w przeważającej części pracują. Następnie unieś nogę do hydranta i wydłuż jak najdalej do tyłu. Zauważ, co dzieje się z Twoimi biodrami. Niech nie odkręcają się do sufitu. Cały czas niech będą w jednej stabilnej pozycji. Niech nie opadają, nie obkręcają się. Jedna pozycja. Głowa nie wisi, barki nie unoszą się do góry. I wydłuż nogę jak najdalej, nie tylko wyprostuj. Stopa obciągnięta point i sięgaj jak najdalej. Ostatnie. Pięknie. Wydłuż rękę i nogę i łączymy łokieć z kolanem. Maksymalnie kolejny raz wydłużając stopę, kolano, nogę oraz rękę. Znajdź wydłużenie w ciele, schowaj żebra, napnij brzuch przy każdym wydłużeniu, sięgaj jak najdalej i napinaj mocno brzuchol. Pięknie. Jeszcze kilka razy. Twoje ustawienie ciała jest kluczowe. Wydłuż rękę i nogę, zatrzymaj i malutkie pulsy góra-dół ręką i nogą. Zauważ znowu, co dzieje się z Twoimi lędźwiami, co dzieje się z Twoimi biodrami. Wszystko tu jest stabilne. Pulsujemy tylko ręką i nogą i pozycja dziecka pięknie. Wchodzimy teraz w psa z głową w dół i deska. Najpierw pies z głową w dół, klatka mocno do ziemi i deseczka. Pamiętajcie, aby pupka nie była wypięta, miednica podwinięta. Jesteście jedną piękną, prostą linią. Stoicie cały czas na palcach. Zerknijcie na lustro i zauważcie, czy wasze barki są nad rękami, a dupka nie opada za nisko i nie wchodzicie w lordozę. Jeszcze kilka powtórzeń. Zrelaksuj się tutaj, rozciągnij. I zginamy nogi. Z psa z głową w dół przechodzimy do stołu, czyli deska, ale z ugiętymi kolankami. Znowu kolana są pod Twoimi biodrami, barki są nad rękami. Postaraj się utrzymać, przytrzymać pozycję przez sekundę na dole i wyjść do góry. Rozciągnij, wypchnij zgięcia kolanowe mocno w tył, utrzymaj pozycję na palcach. Mocny, aktywny brzuch, zatrzymaj w dole i malutkie pulsy kolanami góra-dół.
Następnie zatrzymaj kolana w dole i miednica na boki. Utrzymaj kolana jak najniżej, nie podnoś ich bardzo wysoko, a miednica rusza się na boki z kontrolą z brzucha. Nie zapadaj się w barkach, nie puszczaj łopatek, delikatnie przesuwaj miednicę na boki, nie spiesz się. Ostatnie kilka razy. Patrz w dół i pozycja dziecka. Brawo dla Was. Dziękuję za wspólny trening. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Hej!
Gets kick.